Skorpion, dobry wieczór. Dostałem zalecenie, że mam e, sprawdzić Państwa energetykę. Tak więc do dzieła. Skorpion. Skorpion, skorpion, skorpion. Um, Coś się nie udało, czegoś się nie udało zrobić, ponieważ nie zostało coś wypowiedziane. Jakieś nieporozumienie tutaj ma miejsce. Widzę dwie osoby, które nie mogą się dogadać ze sobą, bo jest ciągłe zatajanie, to jest takie ciągłe zatajanie informacji i tutaj między dwiema osobami jest taka, ja bym to nazwał pojedynek, e, czyli e, obie strony niczego sobie z własnej woli nie mówią, tylko jedna osoba od drugiej osoby wyciąga informację, druga osoba od pierwszej wyciąga informację. To jest takie na zmianę wyciąganie od siebie informacji, um, zamiast wprost, y, komunikacji wprost, jest takie, chcę to nazwać wyrywanie sobie informacji, ale ciągłe takie wyciąganie od siebie um, jakichś um, wiadomości, informacji i coś przez to właśnie w taki sposób, w cudzysłowie rozmowy, coś nie może wyjść. Albo po prostu e, niedogadanie się, jeżeli chodzi o e, zajście w ciążę. W ogóle planowanie ciąży. E, nieplanowana ciąża lub um, jedna, jedna osoba chce wtedy i wtedy, żeby była ta ciąża, druga osoba kiedy indziej. Tak jakby ustalanie odpo- najodpowiedniejszego terminu, kiedy ma pojawić się dziecko.
Ale tu pokazuje mi się w kategoriach totalnego rozpadu. I takiej kłótni, i negat- generowanie negatywnych emocji. <clears throat> I, i, i kłótnie. I kłótnie. Pewnego rodzaju nieustępliwość obu stron. Obu stron. I nie ma mowy, żeby coś e, na nowo stworzyć, no właśnie dziecka. Tak? Czyli tak jakby wręcz tutaj była rezygnacja z tej ciąży w ogóle. Skoro nie możemy się dogadać, to tutaj wręcz padają takie stwierdzenia, że tego dziecka w ogóle nie będzie. Takie, czyli ciąża jest tutaj głównym powodem dość ostrej sprzeczki między państwem. Bo tutaj um, obie strony uważają, że tak, dziecko, że chcemy mieć dziecko, chcemy mieć rodzinę. Natomiast um, sam fakt, że um, tutaj obie strony nie mogą się dogadać jedna od drugiej, druga od pierwszej, wymaga cierpliwości, negocjacji i kompromisu. Wszystko to powoduje um, taką sytuację um, zignorowania tych rozmów na ten temat. Czyli tutaj się odpuszcza. Totalnie się odpuszcza. Skoro się nie możemy dogadać, nie rozmawiamy o tym w ogóle. Sama forma tej rozmowy jest dość bezpośrednia, wręcz ostra. Chcę powiedzieć oschła. Ale nie ma ciąży. Uparcie mi energię pokazują, że nie ma ciąży.
Tutaj pokazuje mi się raczej uczciwość obu stron w stosunku do siebie. E, raczej tutaj jest szczerość. Natomiast tak jakby obie, obie strony miały, chcę powiedzieć, serce z kamienia, jeżeli chodzi o ustępliwość, kiedy to dziecko ma się pojawić. Po prostu kłótnia, kłótnia o ciążę. I ciągle e, nie teraz, przełóżmy to na inny termin. Tutaj tak powiem metaforycznie, daj mi pięć minut na zastanowienie się, a właśnie reakcją drugiej strony na tego rodzaju komunikację jest złość i um, ta niezgoda, żeby to było um, już teraz. Właśnie nie. To jest nawet poważniejsza sprawa, mówiąca o tym, że mm, to, czy ta ciąża będzie, czy nie, w ogóle ciąża jest tutaj mm, takim mm, o, argumentem przeważającym nad tym, czy ta miłość będzie, czy nie, czy ten związek będzie, czy nie. Bo tu jest taka zasada, jeżeli ym, związek, jeżeli rodzina, to tylko z dzieckiem. Musi być dziecko. Koniecznie musi być dziecko. Natomiast jeżeli nie będzie ciąży, nie możemy się dogadać, kiedy to dziecko będzie, to automatycznie sypie się związek. A przynajmniej tego rodzaju słowa padają w yy, awanturze, bo to już tak trzeba nazwać. Marzenie o dziecku, które nie może się spełnić, bo jest ciągle przesuwany termin, miałoby to wszystko świadczyć o tym, czy yy, osoby ze sobą będą. I jest ciągle nieustępliwość. I to jest takie wręcz, yy, no dobrze, nie będzie dziecka, trudno. Chcę powiedzieć, nie mam nic do stracenia. Ostra awantura z ostrymi słowami i yy, tutaj totalna bezwzględność.
W pewnym momencie o, padają słowa, że, mm, że chce mieć dziecko, ale nie teraz. Drugiej stronie się to nie podoba. Czy w jakiś sposób można załagodzić lub rozwiązać szybciej tę sprawę? Hmm. Powiem Państwu, słyszę, żebym ja nie ingerował w, w to, żebym o coś takiego nie pytał, ponieważ Państwo zrobią i tak, co zechcą, wiadomo, ale żebym ja um, nie, nie analizował tego tematu. To jest ciekawe. Tak jakby komunikat do mnie. Nie analizuj tego. Najwyraźniej chodzi tu o to, że o, Państwo mają wiedzieć to, co dotychczas powiedziałem przez te prawie jedenaście minut i to wszystko. Bo ja czuję taki hamulec, żebym przestał czytać i żebym przestał o tym mówić. Wygląda na to, że na tych energiach ma to się skończyć. Widocznie być może powiedziałem coś, co miało zostać powiedziane, a Państwo mieli to usłyszeć. Słyszę jako potwierdzenie. Może ma to coś Państwu pokazać, zobrazować, dać do myślenia. Państwo wiedzą najlepiej. Mhm. Zdecydowanie. A mam przestać mówić na ten temat i tak zrobię. Czyli to, co miałem, to, co Państwo mieli usłyszeć w tym wideo, ja go opublikuję jak najbardziej, bo poczułem, że mam coś, yy, że mam zacząć czytać dla Skorpiona yy, do tego momentu. Tak więc zostawiam to w takim stanie i to wszystko. Co by nie było, życzę rozwiązania sprawy. Wszystkiego dobrego. Dziękuję.